Witajcie kochani bardzo serdecznie z Przestrzeni Serca, Izabela Ptak-Marczewska dla wszystkich. Dzisiaj powiemy sobie o odżywianiu, ale powiemy sobie o tym odżywianiu tak troszeczkę inaczej, nie w kategorii różnych diet, bo o tym jest dość dużo w internecie. Powiemy sobie tak całkiem ogólnie, czym jest to odżywianie? No bo warto wyjść z definicji takiej uproszczonej. No, odżywianie to sposób dostarczania naszemu organizmowi substancji niezbędnych do prawidłowego jego rozwoju. No już wychodząc z tej definicji, jedzenie śmieciowe temu nie służy. Chodzi o to, żeby traktować swoje ciało jak świątynię dla ducha, a nie jako worek na śmieci. Więc wszystkie fast foody, wszystkie produkty, które mają te tłuszcze trans, są w jakiś sposób przetwarzane, no nie służą naszemu zdrowiu. Tak, bardzo, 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 bardzo ogólnie. Wiem, czasy są jakie są. Mówiliśmy w poprzednim odcinku o tym, że ludzie nie mają czasu, żeby sobie zadać te fundamentalne pytania, po co ja tutaj jestem na ziemi, jaka jest misja mojej duszy. No bo uwikłani w system tak po prostu gnają, gnają i gnają przez to życie. Podobnie też ma się rzecz z zakupowaniem różnych produktów, czyli ze zwykłymi zakupami. Kiedyś pokusiłam się o to, żeby wziąć lupę i po prostu poczytać te wszystkie informacje, które są takim druczkiem na końcu. I wiecie co? W sklepach z jedzeniem po prostu nie ma jedzenia. Tak na dobrą sprawę. Człowiek się zaczął zastanawiać, no to co robić, gdzie kupować. No i wymyśliliśmy z mężem, że mamy w Tychach przecież targowisko, taki bazarek fajny. I tam zaczęliśmy robić właściwie większość naszych zakupów. Oczywiście w tej chwili już mamy tam pewne przyjaźnie i wiemy, że te produkty na pewno są dobre i są zdrowe. Niemniej na samym początku, zresztą teraz też, korzystamy z wahadła. I o tym wahadełku opowiem Wam, o pracy z tym wahadełkiem, opowiem Wam w następnym odcinku, jak z niego korzystać. To jest naprawdę w dzisiejszych czasach <laughs> no po prostu taki tester, szybki, łatwy, jak sprawdzić, czy dany produkt jest dla nas dobry, czy nie. Także zapraszam do drugiej części. A teraz jeszcze chwileczkę pogadamy sobie o tym, No po prostu co dalej? Więc zakładając już, że mamy to nasze miejsce, ten bazarek. No tak, ale nie wszystkie miasta czy miasteczka mają takie miejsca, ale na pewno mają małe warzywniaki, jakieś takie lokalne sklepiki. Myślę, że to będzie lepsze wyjście z sytuacji. Jest tam większe prawdopodobieństwo po prostu trafienia na coś zdrowszego. Ale tam też będziemy zabierać wahadełka. No i <clears throat> jak już wiemy, mamy te zakupy teoretycznie sprawdzone wahadełkiem, że dobre. Wracamy z tymi zakupami do domu. To co robimy w przypadku takich warzyw czy owoców? No i tak, dobrze jest zrobić im taką kąpiel szybką. To jest, słuchajcie, to są dwie kąpiele. Pierwsza to jest w occie jabłkowym. Zanurzamy tam i płuczemy, moczemy te warzywa i owoce, a następnie druga w sodzie. I później płuczemy czystą wodą i można je już sobie tam odłożyć, nie wiem, gdzie trzymacie te swoje warzywa, owoce, u nas są w koszyczkach. No i co to daje? No po prostu, mimo że wahadełko nam pokazało, że ten produkt jest ok, my wiemy przecież, mamy świadomość, że nawet tacy mali lokalni sprzedawcy, czy po prostu ktoś, kto sobie takie warzywa, owoce hoduje u siebie, on też je musi czymś tam popryskać. No więc to taka kąpiel powoduje, że te substancje chemiczne zostają spłukane, bo sama woda tego nam nie załatwi. Znowu trochę czasu nam to zabiera, ale warto, jak już jesteśmy przecież przy temacie zdrowego odżywiania. Co jeszcze, kochani? Porozmawiamy teraz chwileczkę o tym, przyjrzymy się poszczególnym produktom, też w takim telegraficznym skrócie. Trzeba się zastanowić, bo wiemy, że warzywa, owoce są bardzo zdrowe i są nam potrzebne, że są doskonałym bogactwem wszystkich witamin i minerałów i warto je spożywać. Najlepiej wtedy, kiedy one występują w naszym kraju. Natomiast kolejny produkt, no weźmy takie mięso. Czy rzeczywiście jest ono nam niezbędne? No tak zostaliśmy wychowani, tak nasze babcie jadły, nasze mamy, no i my też w tym wzrastaliśmy. Ale teraz ludzie dochodzą do wniosku, że coraz częściej, że to mięso nie jest wcale nam niezbędnie potrzebne do tego, by nasze organizmy funkcjonowały prawidłowo, jak należy. Właściwie to powiem szczerze, mięso nie jest wcale zdrowe. Mięso zakwasza. Mięso zakwasza, leży nam w tych naszych jelitach i po prostu gnije bardzo długo, zanim zostanie wydalone. <clears throat> Akurat białko, które jest potrzebne, a które zawiera mięso, można też suplementować z roślin strączkowych. One mają go tam naprawdę bardzo, bardzo dużo i jest ono lepiej przyswajane przez nasz organizm. Więc warto się zastanowić, czy rzeczywiście to mięso jest tak bardzo niezbędne nam w tym naszym jadłospisie. Czy nie można ograniczyć jego po prostu spożycia? Czy po prostu spróbować na jakiś czas z niego zrezygnować i zobaczyć, jak ja się czuję, czy po prostu jest to dla mnie dobre. No bo słuchajcie, kochani, nie czarujmy się, takie mięso z supermarketu to jest porażka, to jest naprawdę porażka. Tam nie ma ono żadnych wartości odżywczych. Za to znajdziecie tam energię strachu, bo przecież macie świadomość, jak te zwierzęta, a jak nie macie, to można tylko poszukać w internecie, bo jest pełno filmików, jak zwierzaki są przechowywane, w jakich warunkach, jak są tuczone, jak są uśmiercane. Więc takie mięso zawiera właśnie tą energię strachu i mnóstwo szkodliwych substancji, masę antybiotyków, którymi te zwierzaki są faszerowane. Więc to już kwestia waszego wyboru, czy w to idziecie, czy nie. Oczywiście można próbować gdzieś z innych źródeł to mięso pozyskać i też sprawdzić za pomocą tego wahadła, czy ono się nadaje w ogóle do jedzenia, czy nie. Niemniej spróbujcie chociaż na jakiś czas spróbować <laughs> się bez tego mięsa obyć. Teraz przyjrzyjmy się mące. Mąka biała, pszenna. Kochani, ona się nie nadaje do jedzenia. To też jest takie nasze przyzwyczajenie do tego pysznego białego chlebka. No niestety, pszenica jest modyfikowana. Już naprawdę nie jest zdrowa. Już o glutenie nie będę wspominać, który też wiele osób go w ogóle nie toleruje. Więc alternatywą są mąki ciemne, mąki żytnie, jakieś razowe, gryczane. Tak samo wybierajcie ciemne ryże, ciemne makarony. Są o wiele, wiele zdrowsze. Tak samo Nabiał. Czy jest nam potrzebny nabiał? Tutaj trzeba być ostrożnym, dlatego że generalnie nabiał zakwasza. Więc jak na takim śniadaniowym stole znajdzie się wędlinka, no właśnie jajeczko, czy jeszcze jakiś ser, no to słuchajcie, dostarczamy sobie naprawdę sporo produktów zakwaszających organizm. Co one powodują, że wychładzamy się od środka i zaśluzowywujemy swój organizm. Taki organizm jest później podatny na wszelkiego rodzaju przeziębienia, jakieś choroby grzybiczne, czy w ogóle na jakieś choroby. Więc warto też znać jakby naturę danych produktów, żeby wiedzieć, jak prawidłowo sobie takie posiłki komponować. Postaram się pod filmikiem wkleić takie fajne linki, które Wam ułatwią jakby znalezienie już tego, o czym tutaj mówimy. Co jeszcze? Kiszonki. Na taką porę, jaka jest teraz, po prostu rewelacyjne są kiszonki, dlatego że wzmacniają naszą odporność. Są takie naturalne probiotyki. Jeszcze a propos mleka, to zsiadłe mleko. Jeśli krowie, to zsiadłe, a najlepsze będzie jakieś kozie na przykład, jeśli ktoś potrzebuje, albo mleka roślinne są bardzo dobre. Natomiast te kiszonki to znowu lepiej zróbmy sobie sami, zwłaszcza że to wcale nie jest skomplikowane, bo przecież każdy potrafi wrzucić do słoika trochę ogórków, trochę kopru, trochę czosnku, zalać to wszystko wrzątkiem i wsypać łyżeczkę soli, no i już, no po prostu za 2-3 dni mamy super kiszonkę. Tutaj przepis Marzenki, jak sobie zakisić rzodkiewki, czyli wykorzystujemy wodę po ogórkach, słuchajcie, wrzucamy tam rzodkiewki i za 2-3 dni mamy pyszne kiszone rzodkiewki. Więc na pewno warto, o, tak samo buraki sobie róbcie, warto to pić, to jest po prostu bomba witaminowa. Co jeszcze? Oleje. Oleje. No ja się kiedyś zakochałam w oleju kokosowym i miałam taką fazę, że po prostu wszystko robiłam na oleju kokosowym. Teraz jakby dotarło do mnie, że no masło ghee, to wiecie, to masło klarowane. Po prostu dla naszego klimatu, w którym my żyjemy, no w okresie jesienno-zimowym na pewno jest to lepsza alternatywa niż takie masło, niż taki olej kokosowy. On po prostu trochę wychładza. Natomiast masło ghee, łatwo to zrobić, wiecie, po prostu topi się masło i zbiera się tą całą szumowinę, tą całą pianę, to wszystko się wyrzuca i to czyste, rozpuszczone masełko się wlewa do szklanych pojemniczków, można to długo przechowywać w lodówce i wszystko na tym można robić.
Także polecam to też z ajurwedy właśnie, bo masło ghee ma też właściwości zdrowotne. Robi się specjalne zabiegi na płukanie oczu nawet tym, no ale to tylko tak wspominam. Co jeszcze? Kochani, ważne jest, w ogóle fajnie jest też wiedzieć, że jeśli mówimy o takim zdrowym odżywianiu, gotowaniu, to właśnie gotowanie według kuchni 5 przemian. Mamy fajne pozycje książkowe, warto się z tym zapoznać, ponieważ nie jest już tajemnicą, że poprzez gotowanie możemy nie tylko dbać tutaj o profilaktykę zdrowotną, ale również siebie uzdrawiać, leczyć. O tym wszystkim też mówi, jak to robić, mówi o tym kuchnia właśnie 5 przemian. Ważne jeszcze jest to, by jak już przyrządzamy te posiłki, to robić je z miłością. Nie mieć wtedy po prostu niefajnych myśli, tylko po prostu przygotowywać te posiłki z uczuciem, z radością, bo to będziemy później spożywać. I jak już siadamy do tego stołu, no to odkładamy wszystkie telefony komórkowe, jakieś tam gadżety, laptopy, nie wiem co to kto się tam czym posługuje, ale niechaj to będzie taki czas właśnie, gdzie ta nasza rodzina się jednoczy, gdzie zauważamy siebie w tym pędzie przez życie, tak, że jesteśmy razem. Nie mówimy już i nie wyrażamy się w sposób negatywny, czyli spokój i miłość będą najlepszą przyprawą po prostu do tego, co spożywamy. A wiemy przecież, <clears throat> bo też wspominałam, że jesteśmy zbudowani z wody i że tą wodę można programować i w takim układzie programujmy się właśnie miłością, dobrym słowem. To, co robiły nasze babcie, co było bardzo fajne, a czego myśmy później się trochę wstydzili, to modlitwy. Modlitwy przed jedzeniem, po jedzeniu. Takie dziękczynienie za te wszystkie dary, za to wszystko, co mamy. Słuchajcie, to ma niesamowitą moc uzdrawiania. I jeśli nie ma w Was takiej gotowości, by robić to na głos, to proponuję, zróbcie to w duchu. Podziękujcie. Co jeszcze? Co jeszcze? Na przykład fajnie jest spożywać te posiłki i takie celebrować, jeśli oczywiście dacie sobie na to czas. Przy świecach. Dlaczego od święta? Dlaczego nie na co dzień?
A jeśli mowa o odżywianiu, to nie sposób też nie wspomnieć odżywiania pranicznego. Wiecie, ja myślę, że to jest taki kierunek, do którego jako ludzkość zmierzamy. Jeszcze długa droga przed nami pewnie. Ale myślę, że jeśli nasze serca otworzą się na miłość bezwarunkową, jeśli dojrzejemy do tego, to przecież nikt nikogo nie będzie zjadał. Także myślę, że to wszystko jeszcze przed nami. Ja zapraszam do drugiego odcinka, gdzie pokażę, jak pracować z tym wahadełkiem w taki naprawdę bardzo prosty sposób. I na razie dziękuję, kochani. Do zobaczenia.